Siemanko wszystkim z tej strony jacu, słuchajcie, idziemy z kolejną częścią horrorowelove i mamy tutaj grę o nazwie Jumpscare Simulator. I powiem wam tak, sądząc po menu, no widać, że gra jest bardzo nowoczesna. Bardzo to jest ładne menu zrobione. Play exit. <laughs> Increase the volume to max. No, mam dość głośno właśnie ten słuchawki, także klikamy play i zobaczymy, co tutaj będzie. Za niedługo, słuchajcie, Halloween. Co to było? Kurde, ty gdzie ja jestem? O, jaka tu jest czułość myszy, o matko jedyno. Aha, czy to jest mój bebzol? Gapisz mi się na bebech? No i super. Dobra. Oj, nie chcę tam iść, ale słuchajcie, bawimy się. Oj, oj, oj. Oż ty pierunie, ja nie mogę. Nie rób mi tak. Nie rób mi tak, kurde bele. Nie spodziewałem się, że <laughs> już mi od razu coś tu wyskoczy. O, dobra. Co? No idziemy dalej, nie? Co to tu jest za szafka? O kurde. Czy my to, słuchajcie, możemy wziąć? Dobra, na lewym jest włącz i wyłącz. Latarka. O nie, znowu tu zaraz... Nie. I to jest najgorsze, że nie wiesz, kiedy będzie jakiś jumpscare, nie? O nie. Wygląda to creepy, słuchajcie. <gasps> Oż ty w mordę jeża. Ajajajajajaj. Nie, tu, tu coś będzie, nie. Oż ty w pier... Ja pierdzielę. Slenderman mi tu wyskoczył. Ty jesteś w innej grze, nie w tej. No i co? I, ja, i teraz takie... No nie, i kolejny jumpscare tu będzie, nie? Na stówę. W ogóle możemy sobie przenik- nie przenikać bloki. Spoko. Za cicho. What? <laughs> Okej, dobra. Można przenikać sufit. I like it. Co to jest tu za dziwne pomieszczenie? Co to tu kurde jest? Oż ty! Ja pierdzielę. <laughs> Co mi wyskoczył? Czy on zniknie? Co to tupnęło? Dobra, nieważne. Czy on mi jeszcze raz, słuchajcie, wyskoczy, jeżeli tak troszkę odejdę? Dobra, nie wyskoczył jednak. Dobra, okej. Czyli jednak jumpscary się nie powtarzają. Fajnie, fajnie. Czy ja tutaj muszę... Mogę iść?
O kurde. O nie. Z tego łóżka mi zaraz... Ty, ktoś tutaj jest, ty. Dobra, <laughs> mogę to przenikać, ale nikogo tam nie ma, słuchajcie. Jako fajna kanapa. Fajną kanapa, którą mogę przenikać. Fajno. O nie. Za ciemno. Oż ty! <laughs> Czemu to musi być takie intensywne? I co teraz? Gdzie ja się pojawiłem? Ej, ja stąd zniknąłem, ty. O nie. Są tylko jedynie drzwi teraz. O nie! O kurde, balans. Tu raczej nic nie będzie, nie? O kurde! <laughs> Aż mi latarka, ty. Zniknęła. O nie. O nie, czyżby to był symulator Shreka? No nie, zaraz mi tu wyrąbię. Czemu tu jest tak cicho? O kurde, balans. What? O nie. <laughs> Nie, no tu mi zaraz coś wyskoczy, nie? Oj, nie wiem, czy to było dobre, że tutaj wlazłem. O kurde, dobra. Czy to jest koniec gry? Bo tutaj nikogo nie ma, ty. Tu za ma... O, a dobra! Chciałem zobaczyć, czy można <laughs> za mapę wylecieć. Chyba, słuchajcie, to jest koniec, no. Chyba że, nie wiem, to dostaniemy się teraz do endu, kurczę, w Minecrafcie i będziemy musieli pokonać smoka. Dobra, nieważne. Dzięki wam bardzo. <laughs> Aż się zakrztusiłem. Dzięki wam bardzo za to, że się dotrwali do końca tego odcinka. No śmiesznie było, słuchajcie, ale ten ostatni jumpscare, on był podgłośniony chyba pięć razy, nie wiem. Ale tak mi to walnęło, że kurczę, było to naprawdę mocne. Także bardzo wam dziękuję, że się dotrwali do końca tego filmu i zapraszam też na inne horrorki. Także trzymajcie się i do zobaczenia.